Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy naprawdę można zmienić swoje życie? Czy uwierzyłbyś mi, gdybym powiedział ci, że możesz stać się zupełnie inną osobą w ciągu zaledwie trzydziestu dni? Albo że możesz całkowicie zmienić swój sposób myślenia i nawyki w tym czasie? James zmierzył się z tymi pytaniami i postanowił całkowicie zmienić swoje życie pod wpływem filozofii stoickiej. Ale jak to zrobić? Oto osiem podstawowych kroków tej transformacji. James był w momencie, w którym czuł, że wszystko wymknęło mu się spod kontroli. Jego kariera, relacje i wewnętrzny spokój zostały zniszczone. W czasie, gdy miał trudności z rozpoznaniem siebie, spotkał stoicyzm i dowiedział się, że ta filozofia może całkowicie zmienić jego życie. Zdał sobie jednak sprawę, że jest to możliwe dzięki praktyce, a nie prostej teorii. Zainspirowany mądrością stoicką, wyruszył w trzydziestodniową podróż. Każda rzecz, którą napotkał podczas tej podróży, zmusiła go do spojrzenia na życie w zupełnie inny sposób. Odkryjmy krok po kroku wielką przemianę, jakiej doświadczył James i moc filozofii stoickiej. Powód pierwszy. Porzuć rzeczy, których nie możesz kontrolować. Wejdź na pokład zamiast dać się złapać w sztorm. Każdego ranka w drodze do pracy James szalał w korkach. Trąbiące klaksony, wiadomości o wypadkach, niekończące się korki. Wewnętrzny spokój Jamesa zostałby zburzony w tych chwilach. Wydarzenia były całkowicie poza jego kontrolą, ale nie mógł przestać się złościć. W tym momencie przypomniał sobie pierwszą i być może najważniejszą naukę filozofii stoickiej. Porzuć to, czego nie możesz kontrolować. Zasada ta, często podkreślana przez Marka Aureliusza, stała się punktem zwrotnym dla Jamesa. Pewnego ranka, gdy ponownie utknął w korku, przypomniał sobie słowa Marka. Nie mogę tego kontrolować, więc dlaczego się złoszczę? Powiedział do siebie. Zamiast się złościć, wziął głęboki oddech i zaakceptował ten moment. To uświadomiło Jamesowi, że to on powinien kontrolować swoje reakcje, a nie świat zewnętrzny. Od tego momentu uspokoił statek swojego umysłu, zamiast dać się wciągnąć w burzę na zewnątrz. Odpuszczenie tego, czego nie mógł kontrolować, przyniosło mu nieoczekiwany wewnętrzny spokój. Powód drugi. Zarządzaj swoimi emocjami. Bądź szefem swojego umysłu. James przez całe życie był więźniem swoich emocji. Pewnego dnia w pracy jego szef udzielił mu ostrej informacji zwrotnej. Normalnie takie wydarzenie wpłynęłoby na Jamesa na wiele dni. Informacje zwrotne krążyłyby w jego głowie, niszcząc jego pewność siebie. Ale po zapoznaniu się z naukami Epikteta zdał sobie sprawę, że prawdziwym problemem nie jest rozpamiętywanie wydarzeń, ale uczucia, jakie one wywołują. Epiktet mawiał, to nie wydarzenia mają na ciebie wpływ, ale twoje reakcje na te wydarzenia. Pamiętając te słowa, James zdał sobie sprawę, że kontroluje swoje emocje. Nie musiał czuć się źle z powodu słów swojego szefa. Wydarzenia były tylko wydarzeniami. To jego umysł nadawał im sens. Ta świadomość otworzyła Jamesowi drzwi do emocjonalnej wolności.
Zamiast pozwalać emocjom rządzić nim, stał się ich szefem. Kiedy doświadczył negatywnego wydarzenia, nauczył się brać głęboki oddech i obiektywnie oceniać sytuację, zamiast natychmiast reagować w gwałtowny sposób. Powód trzeci. Bądź ze sobą szczery. Oszukiwanie samego siebie to największa pułapka. James przez całe życie unikał szczerości wobec samego siebie. Próbował ukryć swoje niepowodzenia, obwiniając świat zewnętrzny, zamiast przyznać się do błędów. Ale filozofia stoicka pokazała mu prawdziwą moc stawienia czoła własnym błędom. Pewnego dnia stanął przed lustrem i zdjął wszystkie swoje maski. Może to ja jestem źródłem moich problemów w życiu zawodowym. Zaakceptowanie tej prawdy sprawiło, że na początku czuł się niekomfortowo, ale był to pierwszy krok do odnalezienia wewnętrznego spokoju. Mądrość stoicka nauczała, że oszukiwanie samego siebie jest największą cnotą. Jeśli nie jesteś uczciwy wobec siebie, nie możesz być uczciwy wobec nikogo, powiedział Seneka. James zdał sobie sprawę, że kiedy zaakceptował swoje błędy, równie łatwo było sobie z nimi poradzić. Teraz kontynuował swoje życie z mocą bycia uczciwym wobec siebie. Ta wewnętrzna szczerość pokazała mu, jak ważne jest zaufanie nie tylko innym, ale także sobie. Powód czwarty. Żyj chwilą. Przeszłość i przyszłość są wrogami teraźniejszości. Życie Jamesa nieustannie oscylowało pomiędzy dwoma skrajnościami. Żalem za przeszłością i niepewnością przyszłości. Błędy, które popełnił w przeszłości, niewłaściwe decyzje, które podjął i możliwości, które stracił, wciąż powracały w jego umyśle. Żałuję, że nie zrobiłem tego inaczej. Myśli takie jak, gdybym zachował się tak w tamtym momencie, wszystko potoczyłoby się inaczej, często sprawiały, że James zamykał się w sobie. Z drugiej strony, możliwe trudności i niewiadome, z którymi przyjdzie mu się zmierzyć w przyszłości, przerażały go. Pytania takie jak, co jeśli coś pójdzie nie tak? Co jeśli nie odniosę sukcesu w przyszłości? Sprawiały, że James odsuwał się od życia chwilą obecną. Ale mądrość stoicka zaoferowała Jamesowi bardzo prostą, ale głęboką prawdę. Przeszłość przeminęła, a przyszłość jest niepewna. Wszystko, co masz, to ta chwila. Ten cytat Marka Aureliusza zabłysnął w umyśle Jamesa jak błyskawica. Życie chwilą. Jak trudne może być istnienie tylko w tej chwili, odłożenie na bok wszystkich żalów z przeszłości i obaw o przyszłość. W rzeczywistości, choć wydawało się to bardzo prostą koncepcją, jej zastosowanie było znacznie bardziej skomplikowane niż myślał. Pewnego ranka, gdy James patrzył przez okno z kawą w dłoni, znów utknął w tym samym cyklu. Żale z przeszłości krążyły w jego głowie, ale tym razem postanowił zrobić coś innego. Powoli popijał kawę i zaczął delektować się chwilą. Zauważył promienie słońca unoszące się na zewnątrz i lekki wiatr wpadający przez okno.
Zdał sobie sprawę, jak relaksujące było skupienie się na chwili obecnej, porzucając wszystkie przeszłe i przyszłe zmartwienia w swoim umyśle. James zdał sobie sprawę, że, jak nauczał stoicyzm, uwolnienie umysłu od ciężaru przeszłości i obaw o przyszłość było drogą do prawdziwej wolności. Nie można było bowiem zmienić tego, co wydarzyło się w przeszłości, a przyszłość rozwinęłaby się całkowicie poza jego kontrolą. Tylko w tej chwili, w teraźniejszości, mógł naprawdę istnieć i cieszyć się życiem. Powód piąty. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie. Prawdziwa moc jest ukryta wewnątrz. James nieustannie szukał aprobaty ze strony świata zewnętrznego. Próbował dowiedzieć się, co myślą o nim inni i oceniał swoje osiągnięcia na podstawie aprobaty innych. Ale stoicy nauczyli go, wszystko, czego potrzebujesz, jest ukryte w tobie. Prawdziwa moc nie tkwiła w świecie zewnętrznym, ale w nim samym. Pewnego dnia popełnił błąd w pracy i zaczął się zastanawiać, co wszyscy o nim myślą. Ale tym razem, zamiast czekać na zewnętrzną aprobatę, postanowił odkryć swoją wewnętrzną siłę. Moja prawdziwa wartość jest określana przeze mnie, a nie przez innych. Powiedział i zaczął budować swoją pewność siebie, niezależnie od zewnętrznej aprobaty. Ta świadomość sprawiła, że stała się bardziej niezależną i silną jednostką. Nie kierowała się już głosami z zewnątrz, ale swoją wewnętrzną siłą. Powód szósty. Zaakceptuj trudności. Ucieczka przed bólem czyni cię słabszym. James przez całe życie unikał trudności. Za każdym razem, gdy pojawiał się problem, szukał wymówek, by go uniknąć i uniknąć konfrontacji. Mądrość stoicka nauczyła go jednak, że trudności są nieuniknione, a ich pokonywanie czyni człowieka silniejszym. Poniższy cytat z Epikteta zrobił ogromną różnicę w życiu Jamesa. Trudności wystawiają cię na próbę i czynią silniejszym. Pewnego dnia stanął w obliczu dużego problemu w pracy. Dawny James szukałby sposobów na uniknięcie tego problemu. Ale teraz postanowił stawić czoła wyzwaniu. Przechodzenie przez problem i szukanie rozwiązań uczyniło go silniejszą osobą. Wyzwania nie były już czymś, czego się obawiał, ale okazją do rozwoju. Powód siódmy. Bądź niezależny. Bądź swoim własnym kapitanem, nawet gdy wiatry wieją przeciwko tobie. Przez całe swoje życie James zwracał dużą uwagę na to, co myśleli inni. Jego decyzje w pracy lub w kręgu towarzyskim zawsze były kształtowane przez aprobatę innych. Stoicy nauczyli go jednak, że bycie niezależnym przynosi prawdziwą wolność. Pewnego dnia, w obliczu ważnej decyzji, postanowił działać zgodnie z własnymi przekonaniami, a nie tym, co myślą inni. Filozofia stoicka nauczyła go, bądź swoim własnym kapitanem. Nie dbał już o to, co myślą inni. Stawiał zdecydowane kroki na własnym kursie. Nawet jeśli wiatry wiały przeciwko niemu, statek Jamesa znalazł swój własny kierunek. Powód ósmy. Zaakceptuj ideę śmierci.
Pamiętaj o krótkości życia, to twoja siła. Być może najtrudniejszą, ale i najpotężniejszą nauką filozofii stoickiej była akceptacja nieuchronności śmierci. Pomysł ten początkowo wydawał się nieco przerażający dla Jamesa, ale poniższy cytat z Marka Aureliusza dał mu zupełnie inną perspektywę. Pamiętaj, że życie jest krótkie, to jest twoja siła. James zaczął zdawać sobie sprawę z wartości każdej chwili życia. Pewnego dnia na urodzinach przyjaciela zdał sobie sprawę, jak szybko mija czas. Pewnego dnia wszystko się skończy, ale to nie powinno mnie powstrzymywać, wręcz przeciwnie, powinno sprawić, że będę żył każdą chwilą w pełni, powiedział. Myśl o śmierci nauczyła go lepiej doceniać wartość życia. Postanowił żyć pełnią życia. Trzydziestodniowa stoicka podróż Jamesa pokazała nam, że prawdziwa zmiana zaczyna się od transformacji nas samych, a nie świata zewnętrznego. Stoicka mądrość jest przewodnikiem do przejęcia kontroli nad naszym życiem. Wyzwania życiowe, wahania emocjonalne czy skomplikowane relacje można przezwyciężyć dzięki odpowiedniej perspektywie.